Jeżeli chodzi o kolejki, to jest taka biblioteka w Symfony, która jest bardzo ważna moim zdaniem i to jest mój konik. Nazywa się Listonosz, czyli z angielskiego Messenger, tak? I ona bardzo fajnie działa z wieloma systemami kolejkowymi, ale ona działa nie tylko z systemami kolejkowymi, co nie? Ona działa również z Doctrinem. Tak, ona działa również z Doctrinem, ponieważ de facto my nie musimy mieć systemu kolejkowego, możemy sobie przecież wiadomości zapisać w bazie danych i właśnie je jedna po drugiej, tylko też czasami synchroniczność tutaj, asynchroniczność też, powiedzmy, to robi problemy jakieś, ale jedna po drugiej możemy je sobie zaczytywać, no nie? Więc w takim razie to jest właśnie bardzo fajna biblioteka, jest bardzo elastyczna, możemy w bardzo wiele miejsc jej się wstrzyknąć, bardzo ją możemy fajnie skustomizować, także polecam, Marcin Kukliński. Tak, widzę, że Gracjan również poleca. Tak, bo kiwasz głową, Gracjanie, więc jeżeli chodzi...
A tak, na przykład w Syliusie używamy do tego, do promocji katalogowych.
Tak, bo promocje katalogowe to jest taki mechanizm, który bardzo, bardzo długo potrafi trwać, bo tam możemy mieć naprawdę mnóstwo produktów, których ceny będą przeliczane i de facto one muszą być przeliczone tak, żeby nawet czasami w jednym czasie po prostu się wyświetliły, nie? I to są, to są workery, które... Przepraszam sekundkę. Przepraszam najmocniej, rzecz, na którą nie miałem wpływu. W każdym razie to może być tak robione, że długi proces, tak długi proces może być przez tego messengera bardzo fajnie właśnie zrobiony asynchronicznie i na samym końcu na przykład odsłonięte mogą być te promocje, nie? Troszkę się wybiłem z wątku, przepraszam. Dobrze, Mateuszu.
To ja się tylko upewnię, czy dobrze to rozumiem. Czyli ten Messenger to jest taki jakby mm, też system kolejkowy, tylko nie wiem, mniejszy, nieosobny, który działa na Doctrinie. Ale jest w stanie zakolejkować te instrukcje, na przykład, które mamy przy mm, promocjach katalogowych, żeby to nie zapchało nam P H P, tak?
Nie.
Nie, dobra, to nie rozumiem.
Nie, Messenger jest kodzikiem P H P-owym, biblioteką, która służy do oddelegowywania prac. Możemy oddelegować te prace za pomocą systemu kolejkowego oraz zasymulować to przez bazę danych.
Także jeżeli chodzi
No bo Messenger, symfonowy Messenger może działać ze S Q S-em A W S-owym. To jest adapter.
z Kafką,
Może też działać synchronicznie, wydaje mi się, że jakby możesz skonfigurować tak, że te wiadomości będą obsługiwane, na, najpierw się obsłuży, a potem ci wróci ten, nie?
Może.
To jest generalnie abstrakcja na systemy dostarczania wiadomości.
napisane w P H P, czyli to jest biblioteka P H P-owa. Yy, chyba, tak, to jest komponent Symfony. Tak.